Bądź pozdrowiona, córko Boga Ojca. Bądź pozdrowiona, Matko Syna Bożego. Bądź pozdrowiona, oblubienico Ducha Świętego. Bądź pozdrowiona, wspaniała świątynio Trójcy Przenajświętszej. Fragment modlitwy Szymona Garazzi. Witam Was, moi drodzy, 13 w piątek. Jak to mówimy dziś, troszkę warunki polowe, ponieważ nie mamy dostępu do naszego podkładu muzycznego, ale to nie przeszkadza, żeby podzielić się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to takie. Maryja tak bardzo nawołuje i wzywa do modlitwy i do pokuty, bo jedynie w tym jest ocalenie. Jedynie to ma sens teraz, gdy wybija ostatnia godzina dana ludzkości, gdy czas miłosierdzia niebawem zamknięty będzie sądem. Zaślepione kłamstwami szatana moje dzieci, jak Ewa w raju, wyciągają ręce po to, co przyniesie im ból oddzielenia od miłości. W każdym czasie od dnia mojego przyjścia na świat ludzkość nie była tak zaślepiona własną pychą i tak manipulowana przez moce piekielne. Rozeznawać trzeba natchnienia, myśli i uczucia, poruszenia serca i umysłu, od jakiego ducha pochodzą, i nie ufać sobie, i bardzo nie ufać sobie. Wszystko trzeba rozstrzygać przede mną i ze mną i pragnąć woli mojej w pokorze serca i umysłu. Wszystko poddawać konfrontacji z Ewangelią, a zwłaszcza to, co łączy lub dzieli z innymi ludźmi. Oddalić trzeba swoje urazy, swoje ambicje, by w imię moje zachować pokój i rozszerzać miłość dla ocalenia siebie i innych. Z Ewangelii Łukasza, 22 rozdział. Szymonie, Szymonie, oto szatan domagał się, żeby was przesiać jak pszenicę, ale ja prosiłem za tobą, żeby nie ustawała twoja wiara. Ty ze swojej strony utwierdzaj twych braci.
I rzekł do nich: czy brak wam było czego, kiedy was posyłałem bez trzosa, bez torby i bez sandałów? Oni odpowiedzieli: niczego. Lecz teraz mówił dalej: kto ma trzos, niech go weźmie, tak samo torbę, a kto nie ma, niech sprzeda swój płaszcz i kupi miecz. Kropka. Bardzo dziękuję za wysłuchanie, za to, że jesteście z nami. Dziękuję za nowych słuchaczy kanału Echo Boga Fiat i pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem. Ciao, ciao. Miejcie wspaniały piątek. Fiu, fiu.